A wymarzona dziewczyna to niekoniecznie jakiś nierealny ideał, tylko bardziej diament do ociosania. Witaj serdecznie, z tej strony Paweł Grzywocz, a w tym nagraniu dowiesz się, jak znaleźć porządną dziewczynę w dzisiejszych czasach. Czy można jeszcze znaleźć porządną, normalną, wierną kobietę? dwanaście rad, jak tego dokonać. W tym nagraniu również dowiesz się, jak znaleźć porządną kobietę w podzielonym światopoglądowo społeczeństwie. Jak uniknąć chamskich zlewek od niezainteresowanych kobiet. Dlaczego większość kobiet jest zajęta? I dlaczego to, że ludzie są razem w związku, niekoniecznie oznacza, że są razem szczęśliwi. Jak kobiety narzekają na brak porządnych facetów. Ogromna szansa dla ciebie na odróżnienie się od wszystkich pozostałych. Jak uniknąć nadmiernych uprzedzeń, kiedy szukasz porządnej dziewczyny. Dlaczego religijne dziewczyny wcale nie muszą być porządne. Jak znaleźć tak zwany nieociosany diament. Jak nie dać się zwieść pozorom. Jak nieudane poszukiwania porządnej dziewczyny wynikają z tak zwanej pułapki dualizmu. Pytanie czytelnika. Witaj Pawle. Co sądzisz o tezie, że obecnie praktycznie nie da się znaleźć dobrej dziewczyny, która posiada niezbędne opisywane przez ciebie cechy w środowisku wielkomiejskim? Chodzi mi o to, że prawie wszystkie dziewczyny od wieku studenckiego wzwyż są światopoglądowo zaorane. W skrócie, jak w prawdziwym haśle z jesiennych manifestacji Woodstock, Netflix, prawa kobiet, co jednocześnie pokrywa się właśnie z brakiem cech, o których piszesz. Dotyczy to głównie największych miast, zwłaszcza Warszawy, Krakowa, Gdańska, Wrocławia, Poznania. Pewnie są w tej grupie jakieś wyjątki, ale ja uważam, że jedyne miejsce, gdzie jest prawdopodobieństwo trafienia na odpowiednią osobę, to środowiska katolickie, a także mniejsze miasta. Jeśli dziewczyny nie wyjechały, bo te, które wyjechały, zazwyczaj stają się takie jak opisane wyżej. Pozdrawiam, Artur. Moja odpowiedź. Hej Artur, zawsze tak było, że łatwo znaleźć przeciętną lub zepsutą kobietę, a trudno znaleźć porządną dziewczynę. To odwieczny problem. Nawet jeżeli tych porządnych dziewczyn jest dziesięć do dwudziestu procent, a może dwadzieścia do czterdziestu procent, a może tylko pięć procent, to nadal jest to bardzo dużo w całej populacji i jest w czym przebierać. Zazwyczaj społeczeństwo jest podzielone w wielu spornych kwestiach mniej więcej po połowie, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt na czterdzieści, więc ciężko mi się zgodzić, żeby dziewięćdziesiąt procent dziewczyn było zepsutych, a dziesięć procent normalnych, porządnych. Ponieważ gdy zdecydujesz się zagadać do dziesięciu do dwudziestu dziewczyn w dużym mieście, to jakieś pięćdziesiąt do osiemdziesiąt procent kobiet jest normalnych, łagodnych, porozmawia, spotka się, nadają się do spokojnej wymiany poglądów, ani nie są zacietrzewione w swoich poglądach za wszelką cenę. Przynajmniej ja mam takie doświadczenia, gdy rozmawiam z kobietami.
To też zależy od tego, w jaki sposób z nimi rozmawiasz. Oczywiście są takie i takie. Gdzie i jak znaleźć porządną i wierną dziewczynę? Szczególnie polecam wszelkiego rodzaju koła i kluby branżowe, w zależności od tego, czym ty się interesujesz. A jeżeli nie masz takiej branży, to polecam sferę biznesu, networkingu, wystąpień, które są potrzebne w ogóle każdemu mężczyźnie do rozwijania umiejętności interpersonalnych. Mnóstwo wartościowych dziewczyn korzysta z tego typu organizacji. O nastawieniu mentalnym w takich miejscach, żeby nie wyjść na sępa, który sobie tylko szuka dziewczyny, jest program Najlepsze miejsca do poznawania kobiet i siedem rozmów audio z kobietami. Jak znaleźć porządną dziewczynę, gdy wszystkie są zajęte? Czy można dzisiaj jeszcze znaleźć porządną dziewczynę? Trzeba pamiętać, że zagadując do kobiet, zazwyczaj jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent jest już zajęta. Więc jak nie chcą rozmawiać, spieszą się, to można dla doświadczenia i dla zabawy w ciemno pytać, gdzie poznała chłopaka albo męża. I niektóre nawet chwilę wtedy się zatrzymają i odpowiadają jeszcze na kilka pytań na temat poznawania się i stawania się lepszym partnerem. Przykłady takich rozmów w programie sto rozmów audio z kobietami, rozmowy bonusowe z zajętymi kobietami. Link poniżej nagrania. Jak uniknąć chamskich zlewek od niezainteresowanych kobiet? Oczywiście musi być to wszystko powiedziane w odpowiedni, pewny siebie i łagodny sposób oraz trzeba mieć odpowiednią mowę ciała. Jeżeli zrobimy to bardziej nieśmiało, to oczywiste, że nas kobieta najprawdopodobniej oleje albo jeszcze skrytykuje, że jak w ogóle miałem czelność podejść, próbować ją poznać bez żadnego kontekstu i pytać o życie osobiste. Reakcje kobiet w takich codziennych miejscach to w dużym stopniu odzwierciedlenie naszej prezencji, energii, pewności siebie, mowy ciała, sposobu mówienia, które powinny od początku wymagać autorytetu. Wyjaśniam po kolei, jak uzyskać taki sposób bycia i komunikacji z ludźmi w programie Pewność siebie z kobietami w dziewięćdziesiąt dni. Link poniżej nagrania. Prawie wszystkie kobiety są zaorane światopoglądowo, to dlaczego większość z nich widzi się ze swoim facetem za pięć lat? Tym zajętym kobietom zazwyczaj zależy na swoim związku na tyle, że widzą się z tym facetem za pięć lat, albo łudzą się ciągle, że on się zmieni na lepsze. Albo są już małżeństwem, niektórzy mają dzieci, niektóre są narzeczonymi, mają wspólne plany, zainteresowania. Jakieś siedemdziesiąt pięć procent związków nawet często nie jest ze sobą szczęśliwa, tylko jest między nimi raczej przeciętnie. Albo nawet są ze sobą z przyzwyczajenia, ze strachu przed samotnością, z przywiązania, z powodu presji społecznej, z rozsądku. To, że ludzie są razem w związku, niekoniecznie oznacza, że są szczęśliwi. Tych naprawdę szczęśliwych związków jest pięć do dziesięciu procent. Jak w każdej innej sferze życia, jak sport, finanse, zdrowie, sylwetka, sprzedaż, udział w rynku, oferty różnych dóbr, nieruchomości, samochodów, Że zazwyczaj jest z dziesięć procent najlepszych ofert lub mniej, perełek albo liderów, specjalistów, a dziewięćdziesiąt procent to przeciętność lub miernota lub mina, przewartościowany towar, wydmuszka pusta w środku. W każdym razie chodzi o to, że gdyby na przykład osiemdziesiąt procent kobiet było zepsutych i toksycznych, to nie byłyby zajęte w długoletnich związkach. Tylko by na przykład w kółko imprezowały, zmieniały partnerów, nie wychodziłyby za mąż, nie miałyby dzieci i byłyby wiecznie wolnymi, niezależnymi feministkami. A tak nie jest w rzeczywistości, bo jak sobie zagadujesz do dziesięciu kobiet tygodniowo, mniej więcej, tak jak polecam w materiałach, w większej miejscowości, to średnio sześć do siedmiu kobiet na dziesięć już ma chłopaka oraz planuje z nim pozostać w najbliższej i dalszej przyszłości. Jeżeli oczywiście on da radę utrzymać jej zainteresowanie, o czym polecam program Jak utrzymać związek z kobietą swoich marzeń i uniknąć bolesnego rozstania lub rozwodu. Link poniżej nagrania. Kobiety tak samo narzekają, że prawie wszyscy faceci są zaorani. Stopień zaorania światopoglądowego jest bardzo zróżnicowany. I tak samo mogą kobiety narzekać, że wszyscy faceci są zaorani światopoglądowo, że nie ma już normalnych facetów na świecie. Wszystkim tylko chodzi o jedno. Faceci są nieodpowiedzialni, niepoważni. Traktują dziewczyny przedmiotowo. Biorą za pewnik, przestają się starać, kłamią, zdradzają i się nie nadają do poważnego, udanego związku ani do małżeństwa. I to jest dla ciebie też ogromna szansa na odróżnienie się, gdy jesteś inny niż ci wszyscy faceci, na których kobiety narzekają. Oczywiście trzeba to zrobić w umiejętny sposób, zgodnie z materiałami, jak na przykład w programie Jak zdobyć dziewczynę dwanaście randek, nie na zasadzie bycia teraz super poważnym, super miłym, super przewidywalnym i pokazywać, jaki jesteś teraz świetny materiał na męża, tylko poprzez odpowiednie bycie wyzwaniem, tajemnicą, dżentelmenem i odpowiednie dawkowanie swoich uczuć, a także utrzymywanie zainteresowania kobiety w dłuższym czasie, a nie zaprzestanie pielęgnowania zainteresowania w związku, kiedy już tą dziewczynę zdobędziemy. To jest takie fatalistyczne myślenie, które pojawia się zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet na skutek serii niepowodzeń lub długotrwałej samotności, randkowej suszy, bierności, braku działania, zbyt małej lub zerowej ilości poznawanych nowych osób, przez co ludzie zaczynają szukać przyczyny swojej sytuacji nie w swoim działaniu lub jego braku, tylko w zewnętrznych czynnikach, które są poza ich kontrolą. Próbują zrzucić z siebie ciężar odpowiedzialności za swoje rezultaty. A znajdywanie partnera życiowego to jedno z największych i najtrudniejszych zadań życiowych. I są niskie szanse na sukces, jeżeli podchodzimy do tego po omacku lub biernie.
Jak więc znaleźć porządną, normalną i wierną kobietę do trwałego związku? Solidna kampania i unikanie nadmiernych uprzedzeń. Powinna być to solidnie ułożona kampania, w której zarówno dokonujemy odpowiedniej ilości nowych interakcji tygodniowo, jak i pracujemy nad umiejętnościami nawiązywania tych interakcji, jak i nad umiejętnościami odpowiedniej filtracji tych osób, a także pozbywania się nadmiernych uprzedzeń, przez które może nam się wydawać, że kompletnie nikt na świecie nie nadaje na tych samych falach co my, ponieważ sami jesteśmy zbyt osądzający i doszukujemy się wszędzie najgorszego. Religijne dziewczyny wcale nie muszą być porządne. Też mogą być przeorane, zaorane światopoglądowo, czyli zachowywać się tak samo jak dziewczyny areligijne. I na przykład nie szanują chłopaka, mają agendę, w sensie traktują go tylko jako środek do celu. Chcą odbębnić posiadanie chłopaka, narzeczonego męża, posiadanie dziecka w celu zaspokojenia oczekiwań rodziny i presji społecznej. Albo jedyne, czym się kierują, to wspólne wyznanie. Ale są z tym chłopakiem z rozsądku, a nie dlatego, że on im się podoba. Nie podoba im się ten chłopak na przykład fizycznie. Nie adorują go, nie starają się, nie komplementują go. W tym programie sto rozmów audio z kobietami pojawiły się rozmaite dziewczyny, młodsze i bardziej dojrzałe, niezależne finansowo, jak i mieszkające z rodzicami, feministyczne, jak i zainteresowane samorozwojem, religijne, a także niereligijne, a czasami również takie jeszcze nieociosane, które same nie wiedzą do końca, w co wierzyć i dlaczego mają taki pogląd, a nie inny. Polecam zapoznać się z niektórymi rozmowami, które znajdziesz na stronie sto rozmów audio z kobietami, link poniżej tego nagrania. Jak znaleźć porządną i wierną dziewczynę? Znajdź nieociosany diament. To właśnie dla ciebie jest kolejna szansa, żeby z biegiem relacji dziewczynę uświadamiać w różnych kwestiach, żeby ją wyciągnąć z tak zwanego społecznego matrixa, albo przynajmniej ustanowić wspólny front światopoglądowy. Większość ludzi bardzo powierzchownie lub nieświadomie przyjmuje różne poglądy, żeby zaspokoić potrzebę przynależności do jakiejś grupy lub jako ekspresję niezależności, samodzielności, indywidualności, sprzeciwu wobec jakiejś grupy władzy i nie mają w tym dalekosiężnego zrozumienia danego tematu, tylko w coś tam sobie wierzą, bo taka moda, akcja propagandowa, kampania reklamowa, albo takim po prostu wygodnie, albo nie byli w stanie czegoś zrozumieć, więc to porzucili. A tak naprawdę nie popierają albo nie rozumieją w stu procentach swoich poglądów, ani nie są w stanie ich w pełni obronić, ani same te dziewczyny nie chciałyby według tych poglądów żyć, ani nie mają takiego zamiaru, ponieważ często jest to nie do pogodzenia. Na przykład małżeństwo jest od wielu dekad atakowane od czasów rewolucji seksualnej, ale w praktyce prawie każda normalna kobieta oczekuje, że otrzyma od mężczyzny A także jemu zapewni pełne oddanie i zaufanie, zarówno w sferze uczuciowej, jak i formalnej, jak i finansowej, że na przykład w przypadku poczęcia dziecka jesteśmy razem jedną drużyną i możemy na sobie polegać, zarówno mężczyzna na kobiecie, jak i kobieta na mężczyźnie. A nie na zasadzie każdy sobie rzepkę skrobie. Jesteśmy razem, dopóki jest przyjemnie. A jak coś się nie będzie układać, to wymiana na nowy model, bo tak jest wygodniej, bo tak jest prościej, ale to wcale nie jest sposób na zbudowanie udanego związku, wręcz przeciwnie. Natomiast takie poglądy można wykrystalizować poprzez budowanie udanego związku przez dziesięć randek do dwa lata chodzenia ze sobą pod kątem przygotowywania się do udanego małżeństwa i uniknięcia rozwodu lub patologicznego związku z przyzwyczajenia. Jest o tym program Jak utrzymać związek z kobietą swoich marzeń na stronie poniżej tego nagrania. Z taką wizją należy podejść do budowania związku z dziewczyną, to wtedy jest możliwe uniknięcie większości pułapek, które na nas czyhają w tej sferze. Jak rozpoznać normalną, porządną i wierną dziewczynę? Porozmawiaj z nią o tym w okolicach dziesięciu randek. Najpierw delikatnie o tym należy rozmawiać w okolicach dziesięciu randek, gdy pojawiają się tematy seksualne, budowania związku pod kątem poznania się na całe życie lub decyzji o rozstaniu, wspólnym wyborze antykoncepcji, wartości seksualnych, poczucia bezpieczeństwa, lojalności, to wtedy też pojawiają się kolejne kwestie światopoglądowe. Gdy dziewczyna jest samodzielnie i krytycznie myśląca, chociaż trochę, albo przynajmniej ma do tego skłonności, że nie jest totalnie bezrefleksyjną amebą, to prawdopodobnie będziecie budować wspólnie swoje poglądy i razem szukać swojej prawdy lub uniwersalnej prawdy i najlepszego rozwiązania dla szczęścia, waszego szczęścia związkowego i rodzinnego. Jak znaleźć porządną kobietę? Nie daj się od razu zwieść pozorom. Dlatego ja nie polecam od razu przejmować się pozorami i zalecam, żeby przekonać się na randkach, czy dana dziewczyna jest jakąś fanatyczką, betonem, a jeżeli tak, to czy faktycznie nie ma sensu się z nią dalej spotykać. A może właśnie jest zagubiona i nie wiedziała, ile pułapek kryje się w niektórych wartościach, poglądach i filozofiach. Często dziewczyny wyznają daną ideologię głównie dlatego, bo w ich umyśle alternatywą jest jakaś religijność, do której zostały zarażone albo nie potrafiły znaleźć sensownych odpowiedzi, więc nie chcą mieć z tym nic wspólnego. Pułapka dualizmu w szukaniu porządnej dziewczyny. Wiele kobiet i generalnie wiele ludzi wpada w schemat dualizmu, że jak nie jesteś za prawą stroną, to jesteś na pewno za lewą stroną, a jak nie jesteś za lewą, to na pewno jesteś za prawą, a jak nie jesteś religijny, to na pewno jesteś przeciwnikiem wszelakich zasad moralnych, pozbawionym jakichkolwiek ludzkich wartości czy sumienia. A jeżeli jesteś uduchowiony lub w jakimś wyznaniu czy filozofii życia, to jesteś szamanem albo naiwniakiem, idealistą, fanatykiem, ciemnotą i tym podobne. To jest takie szufladkowanie, dualizm, wpadanie ze skrajności W drugą skrajność, podczas gdy zazwyczaj jedna i druga strona jest pułapką podstawioną przez te same siły. Jedna i druga strona oferuje fałszywe przekonania, a prawda jest gdzieś pośrodku lub w ogóle gdzieś indziej, gdzie się nie spodziewaliśmy, a nie w tych sztucznych podziałach, przez które ludzie skaczą sobie do gardeł przy rodzinnym stole lub w telewizji, bo o to właśnie chodzi tym wyższym siłom, czy to duchowym, czy finansowym, żebyśmy się tutaj kłócili i nie wiedzieli, co tak naprawdę ważne. Dlatego na początkowych randkach poważne rozmowy na kontrowersyjne tematy mogą zepsuć romantyczną atmosferę, atmosferę dobrej zabawy. Wiele gotowych odpowiedzi na negatywne i niewygodne pytania na pierwszych tych początkowych randkach znajdziesz w drugim module seminarium Tranzycje przejścia ze zwykłej rozmowy do flirtu. Dlatego bądź bardzo ostrożny w rozmawianiu na poważne tematy w tych pierwszych zapoznawczych rozmowach i przechodź do tego stopniowo i oceniaj, na ile dziewczyna jest łagodna, jeżeli chodzi o wymianę poglądów na różne tematy. Pamiętaj o tym, że media rozgrywają nas jak owce, zgodnie z dewizą dziel i rządź. Dlatego bez sensu jest takie nakładanie ludziom etykietek na podstawie paru wypowiedzi, pozorów czy na przykład profilu na F B, ponieważ nie wiemy, czy ta osoba jest betonem, fanatykiem, czy jest taką osobą zagubioną, która uległa jakiemuś jednemu czy innemu programowaniu, ale można na randkach sprawdzić, czy ona jest w tym twardo zakorzeniona i nie da sobie nic powiedzieć, czy jest zainteresowana odkrywaniem czegoś więcej i zweryfikowaniem niektórych poglądów, czy to aby na pewno jest właściwa droga. Obrazuję to w ciekawy sposób w odcinkach programu Wolność od nałogów w dziewięćdziesiąt dni, w trzecim miesiącu. Na przykład w tym temacie bardzo dobry był odcinek numer czterdzieści trzy, jak nie ulegać światowym trendom. Polecam, link w opisie, program Wolność od nałogów w dziewięćdziesiąt dni. Takie tematy można delikatnie, stopniowo odkrywać od początku relacji, a także bardzo dużo się wyjaśnia w okolicach rozmowy o wartościach seksualnych z programu o utrzymywaniu związku i z drugiego miesiąca Wolność od nałogów w dziewięćdziesiąt dni. Wolność od nałogów seksualnych, jak masturbacja, pornografia, seksoholizm, jednak jest to również program o wartościach związkowych, życiowych, seksualnych, o tym jak zbudować udany i trwały związek. O tym dokładnie jest odcinek szesnasty i siedemnasty. Drugi miesiąc, kiedy i jak porozmawiać z kobietą o wartościach seksualnych, w którym jest opisana przykładowa rozmowa z dziewczyną na tematy współżycia seksualnego, oddania, wyboru antykoncepcji, poglądu na temat dzieci, rodziny, małżeństwa i dalsze tematy też się wtedy pojawiają. W kolejnych odcinkach tematy tak zwanych kotwic, przekonań, uprzedzeń, szufladek, światopoglądów, programowania, systemu finansowego, lichwy inflacji, sensu życia, zdrowego poczucia wartości, balansu życiowego są to tematy z trzeciego miesiąca programu Wolność od nałogów w dziewięćdziesiąt dni. Program o wartościach seksualnych, związkowych i życiowych. Podsumowując, czy można znaleźć porządną dziewczynę w dzisiejszych czasach? Oczywiście, że tak i w każdych czasach wymagało to czasu i wysiłku, a także odpowiedniej wiedzy.
Z tą różnicą, że kiedyś mieliśmy mniej możliwości, jeżeli chodzi o transport, wybór kobiet, gęstość zaludnienia, dostęp do informacji, do nowych ludzi i tak dalej. Natomiast ludzie od zarania dziejów zmagają się z tymi samymi problemami, czyli jak znaleźć porządną dziewczynę, podczas gdy naokoło jest tyle zepsutych kobiet. To nie jest charakterystyczne tylko dla naszych czasów, tylko ten problem istnieje od początku ludzkości, a nikt nie jest doskonały. A wymarzona dziewczyna to niekoniecznie jakiś nierealny ideał, tylko bardziej diament do ociosania, ponieważ tak naprawdę każdy z nas jest w ciągłym procesie zmiany, rozwoju, progresu lub w procesie cofania się i psucia. A to od nas samych zależy, którą ścieżką będziemy kroczyć, zarówno będąc w stanie wolnym, jak i będąc w związku. Pamiętaj, kto się nie rozwija, ten się cofa. Tylko krowa nie zmienia zdania. Jesteś tym, co myślisz. Myśli powodują uczucia, uczucia powodują słowa, słowa powodują działanie, działanie powoduje myśli. I tak w kółko. Najtrudniejsza zmiana to zmiana mentalności. Podziel się w komentarzu swoimi zmaganiami lub sukcesami w znajdowaniu porządnej i wiernej dziewczyny. Jeżeli to nagranie jest dla Ciebie pomocne, to daj kciuka w górę, a także możesz subskrybować kanał oraz polecam w szczególności, żebyś subskrybował porady mailowe, w których odpowiadam na częste pytania czytelników, historie i tym podobne. Polecam link w opisie. Zapisz się na moim blogu, na newsletter z wartościowymi materiałami. Polecam także artykuły oraz pełne programy zmiany osobistej, dwanaście randek do związku, utrzymać związek i pozostałe. Pozdrawiam Cię serdecznie i do usłyszenia. Cześć!